Witam serdecznie, znajdujemy się na Królewskich Źródłach i rozpoczynamy kolejną odsłonę naszej akcji Zabierz książkę na wakacje. Pierwsza propozycja: Ucieczka Pippi Astrid Lindgren. Z tej książki dowiecie się, jak wygląda mm, gra Nie dotykaj podłogi, dlaczego Pippi zrobiła sobie brodę z makaronu, przygody Tomiego, Aniki i Pippi w tej książce polecamy serdecznie. W tym roku obchodzimy również siedemdziesiąte piąte urodziny Pippi, także warto sięgnąć po te książki. Następna propozycja to Zemsta koszmarnego Karolka. Jak schwytać prawdziwego elfa i jak doprowadzić do ostateczności szefa taty. Przygody koszmarnego Karolka i doskonałego Damianka w tej książce polecam serdecznie. Kolejna propozycja: Florka z pamiętnika ryjówki. Przygody Florki ryjówki, nie mylić z myszką. Florka otrzymuje specjalny zeszycik od rodziców, który po zapełnieniu staje się jej pamiętnikiem. Fajne przygody, polecamy serdecznie dla młodszych dzieci. E, propozycja dla dorosłych już, Małgorzata Rogala, e, Kopia doskonała. Celina Stefańska to prywatny detektyw, e, świetna bohaterka, otrzymuje specjalne zlecenie, musi odnaleźć malarkę Dominikę we Francji. E, Ma bardzo dużo przygód, także polecam serdecznie. Książka trzyma w napięciu do samego końca. E, Następna propozycja to Klaudia Bianek, Życie po tobie. Czy można e, kochać w życiu więcej niż raz? Nasza bohaterka Eliza e, traci męża, musi się zmierzyć z tą e, katastrofą życiową, traumą. E, Wraca do rodzinnego domu, tam otrzymuje wsparcie i mm, przyjaciół rodziny. Czy odnajdzie w swoim życiu cel, czy, czy odnajdzie miłość? Polecam serdecznie. Piękna, wzruszająca opowieść o kobiecej sile, także zapraszam do lektury. Ostatnia propozycja to Jojo Moyes, Światło w środku nocy. To jest książka, która dzieje się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Naszą bohaterką jest Alice, Brytyjka, która przeprowadza się do Kentucky, wychodzi za mąż, no i wszystko byłoby super, ale niestety tak nie jest. Jest bardzo nieszczęśliwa, ale na, na jej drodze staje Marjorie, kobieta zupełnie inna niż Alice. Zaprzyjaźniają się, razem są w bibliotece, nietypowej bibliotece, konnej bibliotece. Jak się toczyły losy naszych bohaterek, dowiecie się z tej książki. To siła kobiecej przyjaźni, także polecam serdecznie i zapraszamy nasz, do naszych bibliotek i zabierzcie książkę na wakacje.